Conquerors of the New Age. Jest to scenariusz, który w tym filmie wam postaram się zaprezentować, ponieważ jest on bardzo ciekawy. Ogólnie to, co pierwsze można sprawdzić, to muzykę, która w tym scenariuszu jest inna. I to jest na plus, mi się to podoba. Ale okej, jak również widzicie, mapa jest inna. Według mnie bardziej przyjemniejsza dla oka. I tutaj też jest bardzo dużo scenariuszów. Możecie sobie tutaj... Ja wszystkich scenariuszów oczywiście opisywać nie będę, bo to zbyt długo by trwało. No i patrzcie, to są takie europkowe scenariusze, gdy Europa się dopiero rozwijała. Tutaj już jak ta Europa tak istniała i nie wiem, no w sumie dalej się rozbudowywała, ale już tak, nie wiem, państwa istniały, takie państwa aktualne, takie jak Węgry, Polska itp. były. Czajcie przekaz? W sumie to można było na ery podzielić, ale ja ery nie pamiętam jakie są. No. Tutaj już są takie lata 1600 i w ogóle, gdy była Rzeczpospolita Obojga Narodów. Mogę takową pokazać. O, Wielka Polska pod Moskwą. No, tu Moskwa jest, prawie pod Moskwą. I tutaj już są takie scenariusze, tak gdzieś wojna około lat, no około lat, gdzie była wojna francusko-pruska i tego typu lata, rozbiory, no tego typu. Dobra, więc to nie wszystko, co ma do zaoferowania ten mod. Więc sobie zagram Wielką Polską i postaram się wam pokazać, co ten mod ma jeszcze do zaprezentowania. Jak widać, jest tutaj też więcej prowincji. Jest na przykład Konin, Włocławek, Kierniewice, Piotrków Trybunalski, no i tego typu miasta są tutaj. Ale dobra, jak widzicie, ikonki są też inne, tutaj w lewym górnym rogu. To na przykład sobie jakoś tak ustawię. Oraz to. Te ikonki tutaj też są inne, więc to też na plus. Jakoś to tutaj rozdzielę. Czemu ja w kolonizację dałem? Dobra, moim celem nie jest tryhardowania, chociaż w sumie kolonii jeszcze nie było. Można w sumie coś tutaj kolonizować, ale nie wiem, gdzie można kolonizować. Muszę graniczyć z daną prowincją. No to coś się tutaj podbije może. Może będę robił kolonię. Na przykład poruszenie wojska ma inny sound effect i ma lepszy. Rekrutowanie wojska jest zwykłe. Chciałbym sobie to coś podbić. Oni mają sojusz z tą Zaporożem, czyli tym, więc na to też wyrekrutuję wojsko, ale słyszeliście ten sound effect? Ciekawy. No to miał być po prostu scenariusz w takich bardziej średniowiecznych czasach i udało im się to. Ja mogę wejść na ich prowincję, to jest mój wasal w ogóle. No, oni mają go, oni są z nim w sojuszu? A nie, Jezu, przecież to jest, ja go mogę jako mój sojusznik wziąć. Sorry, już nie myślę, bo dla mnie jest już późno. Okej. Jezu, może przyciszę trochę tą grę, bo te sound efekty są zbyt głośne. Dobra, tutaj ruszę, oni mają tylko dwie prowincje. Okej, oni się zgodzili też na ultimatum, pięknie. Więc to, co wam też mogę pokazać, to... Ale dźwięk asymilacji.
Według mnie jest on gorszy, bo wyobraź sobie, że tak masz dużo prowincji do zasymilowania i tak ci bębny cały czas grają, to to jest imo słabe, na minus. Oczywiście link do tego scenariuszu jest w opisie, jak i do jego twórcy, więc możecie tam wbić. Ale dobra, ja się tutaj przygotuję na Austrię, bo chciałbym sobie dużo prowincji zająć. Aj, ja nie zasymilowałem czegoś, a tutaj nie zasymilowałem. Dobra, wyślę tam wojsko, bo chciałem sobie przejąć dużo prowincji. Ile oni mają wasali? Ile Austria ma wasali? A, to na Austrię nie ruszę. No, tutaj też jest taka bardziej realistyczna rozgrywka, w sensie, że takie mapy, które chyba są bliżej temu, co było kiedyś, ale ja się aż tak tam nie znam. Dobra, więc na zachód nie ruszę. To gdzie bym móc ruszyć? Na Rosję? Nie, no na Szwecję ruszę. Będzie ze Szwecją mniejszy problem. Ciekawe są te sand efekty. Mam nadzieję, że desantów nie będą robić. No już tutaj płynie 750 wojska. To jednak desanty będą robić. O, okupowane prowincje są jaśniejsze niż takie zwykłe i według mnie to jest o wiele lepsze niż to, co jest aktualnie w Age of History. O, tutaj też na tą wyspę można sobie w taki sposób przejść. W Age of History nie można, w Age of History trzeba do tej wysepki płynąć. Ja zostawię tutaj trochę wojska, no bo desanty robią. To zostawię tutaj wojska trochę w tej Estonii, na Inflantach ogólnie i to się już wbijam we Finlandię. Dobra, to wojsko trochę musi przejść. Jakoś to strategicznie postaram się porozstawiać, żeby dane wojsko mogło przejść na przykład, jak będzie na tej prowincji wojsko, jak zobaczę, że będą się chcieli desantować albo tutaj w Tallinie, albo w Rydze, to sobie po prostu przenoszę wojsko, bo to jest jedna prowincja i powinienem na spokojnie zdążyć. Mam nadzieję, że czaicie przekaz. Okej, oni robią jeszcze więcej desantów, co jest słabe. Na Sankt Petersburg się zdesantowali i jeszcze więcej desantów robią. Wydaje mi się, że nawet AI może być to jakieś inne, lepiej zrobione, bo normalnie to AI ląduje tylko na jednej prowincji. Wybiera sobie jedną prowincję do desantów i cały czas tam się desantuje tylko. Oni tutaj sobie wybrali nową prowincję do desantów, co jest według mnie dziwne. Dobra, mam 40% już ze Szwecji. Ja nie chcę ich całych podbijać, ale w sumie mógłbym podbić jeszcze więcej. A, tutaj też jak widzicie te strzałki, co atakują, też są inne. Według mnie też są takie przyjemniejsze. Chociaż nie mówię, że te w Age of History aktualnym są złe. Wydaje mi się, że też są git. Ale to jest po prostu coś innego też. Oj, ale mechaniki gry to nam modyfikacji się nie da zmienić. Niestety. Więc znów się muszę męczyć z zabawą w berka. Okej, tutaj już się wbijam na Sztokholm. Nie wiem, czy tyle wojska mi starczy. Raczej wątpię. Oho, starczyło. Mogę ich sobie zwasalizować już? Nie. Nie mogę. No dobra. Oni na pewno jeszcze mają gdzieś indziej tereny, o czym ja nie wiem. Ty, ja ze Sztokholmu nie mogę tutaj zaatakować na tą prowincję, bo tu jest chyba jakaś rzeka tu jest i to przez to. No literalnie, ta kratka na oceanie jest też o tutaj. Trochę słabo, no ale git. Okej, już się zaczynają problemy, bo mam na froncie mało wojska, więcej wojska mam we Finlandii, więc może już by się szło, może Nie umiem mówić. Może by szło dogadać jakiś pokój. O Jezu, w konferencji pokojowej chciałem wam też coś pokazać. Dobra, to wam to pokażę później. Dobra, i mówiłem o tej asymilacji, bo ten bo to nie jest bęben, tylko dzwon. Jak dużo chcesz asymilować, to nie jest też tak, nie wiem, słabe, ale mnie to trochę boli w uszy akurat. Siema, to ja, Szymon montujący to. Ogólnie chcę powiedzieć, iż zwykły sound effect asymilacji też mnie boli w uszy i w sumie to ten jest lepszy, więc możecie kontynuować oglądanie. No ale może być. Dobra, więc co to jeszcze wam chciałem pokazać w tym scenariuszu? To co mogę sobie zająć? Czy wy jesteście czyimś wasalem? Tak. Okej, Krym nie jest niczyim wasalem. Nie, jest Krym. Brandenburgia też jest czyimś wasalem. Anglia nie jest niczyim wasalem. Dobra, to mogę jakiś desant na Anglię zrobić. Chyba że dobić Szwecję też mogę. No w 25 tur mogę spróbować dobić Szwecję. Okej, tryby map. Gdzie tutaj jest ten... Dobra, tutaj mogę sobie zacząć to asymilować, rekrutować dużo wojska. W międzyczasie, gdy rekrutuję wojsko, to ty możesz dać mi suba oraz łapkę w górę, bo to pomaga mi się rozwijać. Oraz również możesz wejść na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie. Oraz również mam opcję wspierania, więc jeśli chcesz, to możesz tam zajrzeć. Okej, też ogólnie ikonki. Tutaj po lewej stronie są bardzo ciekawe ikonki, to wam zapomniałem pokazać. Oraz również o te tutaj, w miejscu, gdzie się buduje. One też są bardzo fajne, takie, no widać, że z takich bardziej starych czasów, średniowiecznych. Taki był zamysł tego scenariusza, no i widzę, że tutaj wszystko fajnie wyszło. Okej, minął mi pokój ze Szwecją, więc te sound efekty są zbyt głośne. Wiem, że niby można grę przyciszyć, ale sound efekty też można przyciszyć i ja bym to radził. Ale tak, to co ja chciałem pokazać, a nie pokazałem w konferencji pokojowej, bo oczywiście sobie zrobiłem research, to co chcę pokazać i w tym scenariuszu. Nie wiem, drugi raz podbiję Szwecję. W sumie na Szwecję, Sztokholm. Szwecję całą podbijam pierwszy raz aktualnie. Ale potężny desant idzie. Dobra, ja tam mam więcej wojska tutaj we Finlandii. Oj, desantuję się na Sztokholm, to chwila. Zażądam wasalizacji i reparacji wojennych. Jezu, jestem... Jezu, ja po prostu już nie myślę, chwila. Dobra, w taki sposób wam pokażę. Jak bierzemy sobie prowincję w konferencji pokojowej, to widać, jak ta granica tutaj, ta czarna obramówka się przesuwa. I jak taka granica będzie wyglądać. Jest to bardzo ładne. Mi się to bardzo podoba. Dobra, więc wezmę już taki pokój. No i to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. Mapę tutaj też całą wam pokażę, jak wygląda graficznie. Według mnie wygląda to ładnie. Papa widzowie.